Zauważyłem to już rok temu, ale dzisiaj, korzystając z wizyty w Sejmie z okazji Światowego Dnia Społeczeństwa Informacyjnego, pomyślałem, że jeszcze raz to sprawdzę i okazuje się, że jest nadal. Tutaj widać taki stand w Sejmie. Tutaj jest budynek główny, a tutaj jest taki stand, na którym można sobie obejrzeć kompleks budynków sejmowych i senackich w Warszawie. I co jest ciekawe, nie wiem, czy to będzie widać. Otóż tak, jest to grafika, którą dawno temu przygotowałem jeszcze dla potrzeb Wikipedii, a potem postanowiłem podzielić się tym z Sejmem i ciekawostka jest taka, że na pytanie, z jaką licencją można by było to wykorzystać na stronach sejmowych, powiedziałem, żeby to było public domain i tak też się stało. Pojawiła się public domain. Chociaż oczywiście ta grafika wejdzie do domeny publicznej 70 lat po mojej śmierci.